Yo, cześć, siemano wszystkich, witam was w kolejnym odcinku z FIFA Ultimate Team i dzisiaj mamy kolejny event, mamy piąteczek, także mamy nowy evencik, a jest to FUT Birthday, także urodziny FIFA, no życzymy oczywiście wszystkiego co najlepsze i żeby jej F C było dużo lepsze niż ta FIFA, tego życzymy zawsze, żeby było jeszcze lepiej. Są urodziny FUT, także są fajne karty, są urodzinowe ikony, są urodzinowe karty, także no najchętniej bym trafił tego Bilwę, Marquinhosa, no a z ikon wiadomo, e, Jairzinho albo tego Kantona Mateusa, no każda tam karta, każda karta byłaby wspaniała i bym każdą przygarnął. Także mamy również S B C, trochę porobiłem, także mamy osiemdziesiąt dwa plus oraz mamy parę kart osiemdziesiąt trzy plus i zrobimy też, znaczy zrobimy, odbierzemy sobie też nagrody za Division Rivals, no bo nie odbierałem, no bo nie było żadnego eventu, więc nie było sensu, żeby w ogóle tych paczek otwierać. Także odbierzemy sobie nagrody za Ligę drugą bodajże. Zagramy sobie też mecz i FUT Champions, będą też prawdopodobnie nagrody za FUT Champions, bo zrobimy to wszystko w jednym odcinku, żeby było jak najwięcej y, sosu. Jeżeli odcinek wam się spodobał, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrypcji. I co? Bez zbędnego przedłużania ja odbiorę najpierw nagrody za Division Rivals. Także odbieramy sobie nagrody za Division Rivals i weźmiemy sobie karty niewymienne, bo trzeba sobie nadrobić trochę foderów, bo mój skład jest w opłakanym stanie i po prostu to, co tam się dzieje, to jest jakiś mało śmieszny żart. Więc bierzemy sobie nagrody niewymienne, miejmy nadzieję, że uda się nadrobić. Mamy siedemnaście paczek, to nie są już przelewki. Tutaj jest szansa na trafienie coś dobrego. No miejmy nadzieję, że tak będzie. Zaczniemy sobie od, od paczek za Division Rivals. One są najbardziej mi tutaj... Znaczy od nich trzeba po prostu zacząć, bo są najgorsze. No, powiedzmy. Dobra, pierwsza paczuszka. Lecimy. Czy coś tu będzie ciekawego? Czy zaczniemy z przytupem i zaczynamy bez banerów? I co to? Nie wiem, nie mam pojęcia. Ja rozumiem jej, że nie zasługuje na to, ale no... Chociaż banerki, bym się nie obraził. Kolejna paczuszka, jest walkout nawet. Proszę, Francja. To będzie Toni Kroos, osiemdziesiąt osiem. Przyda się? Przyda. Zostało jedenaście paczek, zostało paczka z dwudziestoma piłkarzami osiemdziesiąt dwa plus i dziesięć paczek osiemdziesiąt trzy plus. No liczymy na coś urodzinowego. Zacznijmy sobie od tej paczki, od tej dwudziestu piłkarzy osiemdziesiąt dwa plus. Może coś tutaj będzie. I jej proszę. No jest to walkout, to nie jest, to nie jest karta urodzinowa Brazylia. Neymar! Jest Neymar! Jest! Mam całe trio! Mam całe pieprzone trio z P S G w tej Fifie. What? Ja jestem zadowolony, tylko szkoda, że dopiero teraz. No Neymar dopełnił całe trio z P S G, które <laughs> jest. No to okej. Szkoda, że teraz, no bo jest nic nie warte, chyba z pięćdziesiąt tysięcy, także no unlucky. Fajnie, że chociaż wpadł, zaliczony, także lecimy sobie z paczkami osiemdziesiąt trzy plus. Pierwsza paczuszka. Czy tu coś będzie?
Mm, są banery, no tu zawsze będą banery i to będzie Sommer osiemdziesiąt pięć. Kolejna paczka osiemdziesiąt trzy plus dwóch piłkarzy. Czy coś tu dobrego będzie? Niemcy, S P i Toni Kroos, znowu on. Ale chyba teraz będzie trzeba zrobić jakiś S B C, bo nie będę go quicksellował. Paczuszka za Edersona, bo sobie zrobiłem jeden składzik o niego. I inform. dziesięć plus dziesięć ka. Pytanie, czy wymienę. U, osiemdziesiąt osiem w ogóle, to jaki, jaki dziesięć ka zostaje do S B C? Ostatnie dwie paczuszki z piłkarzami osiemdziesiąt trzy plus. Jest walkout, to jest pewne. I co tu będzie? Francja napastnik. Benzema, nie. Nkunku osiemdziesiąt sześć. No i ostatnia paczuszka, przed nami paczka pięciu piłkarzy, osiemdziesiąt plus. Są banery. Puskas to to nie będzie. osiemdziesiąt pięć Gulasi. Gulasi? Jakoś tak. Czy coś w środku jeszcze? Inform, okej. Git. No dobra, yy, ja wam pokazuję skład w sumie i lecimy z FUT Champions. A więc tak prezentuje się mój składzik, no nic się nie zmieniło do ostatniego czasu, no jest ten Mbappé, który jest totalnym kocurem, także no cztery próby mi zostały do wbicia, do wbiciu sześćdziesięciu punktów, także mam nadzieję, że uda mi się to wbić w miarę szybko, także co, lecimy sobie z meczem. Mamy przeciwnika Road to the Din... Dino. Taki składzik, uwaga, co mam w środku? Pewnie Ramos będzie, nie? Nie ma Ramosa, o dziwo. Ale z jakiś Totti, Modric, Alovera. No okej, składzik. Ale my się nie poddajemy i lecimy. Dawaj, Mbappé, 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 to jest! Proszę, wyjdziesz, jest. Błagam, błagam, błagam. Dobra, ja spróbuję wbić jeszcze wyższą rangę, ale no nic nie obiecuję, bo to będzie naprawdę ciężkie. Ostatni meczyk o rangę trzecią. Virgil van Dijk i Ronaldinho wchodzą do składu i miejmy nadzieję, że uda się wygrać meczyk ostatni. sześćdziesiąt cztery na sześćdziesiąt siedem. Ostatni mecz, lecimy. Dobra, mamy przeciwnika. K S Widli Gnojno. Pokaż mi składzik. Co my tu mamy? Ciekawy skład, tego się boję. Lecimy. Dawaj, Salah. Wierzę w ciebie. Proszę. To nie Adama Traore, let's go jeden zero! Mamy to! Byleby się nie podpalić za bardzo i dowieść to. No ale to dopiero początek meczu. O nie, on kick-offa robi. Trzeba pamiętać. Pięknie, pięknie! Aj, Adama, ale tu mi zrobił autostradę, ale nie wykorzystałem. Brawo. Brawo! To jest Mbappé dwa zero! trzynasta minuta, let's go! Jazda! Nie, kurwa, ale mówiłem! O Boże, ale farfocel. Jezus, ale fart.
Dobrze, Ronaldinho, na luzaczku. No, o! Nie, tak, tak, mamy trzy zero, let's go, już się bałem, bo się ruszył tym bramkarzem, że będzie, że to obroni, ale na szczęście trzy zero, Adama Traore, kocham cię. O kurw. Ale że jestem kurwa głupi jak but. Wiedziałem, że on to robi. Zmieniamy szybko Salah, za Salaha wchodzi Diaby, ten rzeźnik, on musi być. Tak, mamy to, mamy. cztery jeden Adama. Wyjdź, gościu, wyjdź. Tak jest, mamy to. Tak jest. Udało się, ranga trzecia. Jezus Maria, wreszcie. Udało się to. Rany, jak dobrze. Udało się, ranga trzecia. Potężne nagrody podczas urodzin F U T, także no miejmy nadzieję, że nagrody oddadzą. Błagam. Mamy potężne nagrody, także mam nadzieję, że będzie coś dobrego. Team of the Week prezentuje się następująco. Mamy też urodziny F U T, także mamy fajne karty, no ten Felix albo Marquinhos idealnie by było, jakby wpadli. Ale też mamy ikony Birthday, także no ten Puskas, to jakakolwiek ikona byłaby idealna. Także lecimy z pierwszym pikiem. Co my tu będziemy mieli w środku? Uwaga. osiemdziesiąt siedem Mandanda, bierzemy foderek. Lecimy z drugim pikiem. No, zobaczymy sobie, weźmiemy sobie z prawej. Może tutaj coś dobrego. osiemdziesiąt osiem Cygankow. Pasuje. No i ostatni czerwony pik. Może tutaj coś dobrego. Jakiś tam Niemiec osiemdziesiąt pięć. Trzy czerwone piki oddały. Foderki na przyszłą ikonę, bo prawdopodobnie będzie takie S B C. Nie jest źle. Lecimy sobie teraz ze złotymi pikami. Może tutaj coś urodzinowego. Środkowy. Czy on odda? No nie oddał, osiemdziesiąt sześć Parejo. Przedostatni pik, może on, może on, może on. Karta specjalna Mandanda, może być. A to nadal nie są karty urodzinowe. No i ostatni pik. FUT Birthday tutaj? Tak jest! To, o, o, o kurwa! João Felix, ja pierdolę, to się nie stało. Wow! Ja pierdolę, zajebiście! Jezus Maria, idealnie. Piki oddały, ten João Felix jest idealny, on jest warty milion czterysta. O mój Boże. No lepiej oddać nie mogło. Dzięki E A, jeszcze żeby w paczkach coś było zajebistego. No widzowie, piki oddały. Dwie paczki z Team of the Week, lecimy. Lecimy z pierwszą. Co my tu będziemy mieli? Jest walkout. Jest Argentyna, S P D, osiemdziesiąt siedem Palacios. Fajnie. Jest git. Druga paczka. Team of the Week lecimy. Albo w humor gituwa, nie będę ukrywał. To już chyba gorzej.
Ale nic mi raczej nie popsuje. Chyba że drugi raz Palacios. Okej, okej, może być. Wymienny, także damy sobie to na listę transferową. No i lecimy dwie paczki za sto tysięcy, jedna Ultimate. Lecimy sobie z pierwszą za sto tysięcy. Za sto? A nie pięćdziesiąt? pięćdziesiąt. Jest walkout. Francja napastnik Mbappé, jestem szczęśliwy. Kroos, Toni Kroos osiemdziesiąt osiem. Enty raz już. I ostatnia paczuszka przed nami. Najlepsza paczka Ultimate. Ja będę zadowolony z walkoutu. To już mi tak oddało. Jest walkout, uwaga. To nie jest, to jest Parejo osiemdziesiąt sześć. No, cholera. No nic, dziękuję wam za oglądanie. No paczki oddały, także mam nadzieję, że ten like wpadnie. No i co, widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć. Dobra. Jezus, pik z ikoną, uwaga. Czy to będzie coś? Proszę, przeszedłem grę. Tak! Let's go! Let's go! Mamy to! Ile on jest wart? O kur... Co ty pierdolisz? Nie! What the fuck? What the fuck? O kurwa, przeszedłem grę.